Według mnie uważam, że absolutnie największym wyzwaniem jest to, żeby trafić do mentalności e, osób, które są zaangażowane w ten proces, a także do mentalności społecznej, dlatego że oczywiście proces finansowania, proces gospodarczy jest skomplikowanym procesem, spotyka szereg różnych przeszkód, aczkolwiek szczerze powiedziawszy ten temat niestety jest często bardzo mitologizowany w sposób zły i nie do końca wszyscy zdają sobie sprawę, na czym polega tak naprawdę to wszystko i cały ten problem. Niestety troszeczkę jest to moim zdaniem wynikiem takich wpływów, krótko mówiąc, demagogicznych, które w jakiś sposób, w sposób taki ciemny, czarny przedstawiają tą transformację energetyczną, że to jest kolejna ele- kolejny element narzucenia jakichś rozwiązań, stylu życia, którego na przykład nie chcemy, nie akceptujemy, a to po prostu wynika z tego, że jest bardzo duża niewiedza w tym, w tej dziedzinie i uważam, że to jest duży problem, duże wyzwanie. Jeżeli chodzi o dyrektywę budynkową, to właśnie przy okazji e, dzisiaj udało się nawet na panelu do tego nawiązać, bo ta dyrektywa budynkowa była tym głównym motorem do tego, że powstał ten <laughs> zespół taki e, międzyresortowy e, i to jest coś, co mm, szczerze powiedziawszy dotyka nas bezpośrednio. Ono jest związane z szeregiem różnych programów, łącznie z tym Czyste Powietrze. Bardzo mi się spodobało, jak byłem na tym spotkaniu, jakby była zgoda co do tego, żeby nie nazywać tego programu Czyste Powietrze, tylko Niższe Rachunki, bo to jest właśnie coś, co pozwoli dotrzeć do ludzi, żeby zrozumieli, że tak naprawdę to jest coś, co spowoduje, że dzięki tego typu działaniom mogą płacić mniej lub też, jak też dzisiaj na tym panelu usłyszeliśmy od jednego z przedstawiciela samorządu, że może się okazać, że na przykład w ogóle za pewne rzeczy może nie trzeba będzie płacić, jeżeli to zostanie w sposób właściwy przeprowadzone. Na pewno coś w tym jest, ale to też wynika z tego, że łatwiej jest coś zanegować niż przedstawić pozytywnie. Dlatego, że niestety często jest tak, że taka negacja, czyli zaprzeczenie łatwiej trafia i trafia na taki podatny grunt. I niestety to spotykam, spotykam się z tym na co dzień, nie tylko w kwestiach biznesowych, nie tylko w kwestiach tego typu, ale tak naprawdę nawet w zwykłych rzeczach takich, powiedziałbym, <laughs> społecznościowo codziennych. Także to jest, ma pan rację, jest tutaj z tym problem, natomiast myślę, że tutaj praca u podstaw jest tą, tym elementem, który pozwoli te zachowania wyeliminować, czyli trzeba trafiać z jak największą ilością informacji do, do odbiorcy, a y, tak naprawdę głównym elementem to jest to, żeby ludzie dostrzegali wokół siebie pozytywne efekty. Czyli to jest to, co nazywam praktyką, czyli to z praktyki, że jeżeli jakaś społeczność zobaczy, że społeczność obok ma z tego tytułu bardzo duże profity, albo nawet sąsiad ma z tego tytułu jakiś profit, ma jakiś plus, to to jest coś, co jest najlepszą nauką dla każdego i to trafia najlepiej, lepiej niż jakakolwiek akcja promocyjna, czy jakiekolwiek słowa drukowane, pisane, czy też mówione.
Zmiana przepisów jest zawsze problematyczna ze względu na to, że ona zawsze budzi problemy nawet w ramach funkcjonujących inwestycji, funkcjonujących pomysłów. Zmiany przepisów powinny być jak najrzadsze i one powinny być, te przepisy oczywiście powinny być stabilne i tutaj się całkowicie wsłuchuję i, i przyklaskuję głosom przedsiębiorców, którzy też wypowiadają się w tym temacie, że ta niestabilność prawa jest dla nich bardzo niebezpieczna, ale niestabilność prawa jest też niebezpieczna dla takiej organizacji, dla takiej jednostki jak nasz bank, jak każdy inny bank, albowiem rzeczywiście ta niestabilność przepisów wpływa także na podwyższenie zakresu ryzyka, który związany jest z tego typu inwestycjami i to też w jakiejś mierze często odbija się na możliwości finansowania tego typu. Największe wyzwanie to jest takie, żeby rzeczywiście można było wykorzystać te pieniądze, które mamy do dyspozycji.